I w tym arkuszu już zadanie dwudzieste piąte, to ostatnie zadanie zamknięte. Poczytajmy. Z pudełka, w którym jest tylko sześć kul białych i n kul czarnych, losujemy jedną kulę. Słuchajcie, no to narysujmy sobie takie pudełko. Mamy pudełko i w tym pudełku jest sześć kul białych i n kul czarnych. Skoro losujemy jedną kulę i informują nas, że prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej to jedna trzecia, to zapiszę to, że prawdopodobieństwo od jakiejś białej to jedna trzecia. No to moi drodzy, białych kul w tym pudełku jest sześć. Czyli to prawdopodobieństwo białej kuli policzę teraz w następujący sposób. sześć wpisuję do licznika, bo to jest ta liczba sprzyjająca, a do mianownika sześć plus n, bo to jest ilość wszystkich kul w tym pudełku. I to wszystko ma być równe jednej trzeciej. No i tradycyjnie znów na krzyż. sześć plus n razy jeden na ten krzyż to będzie to samo co sześć razy trzy. Czyli stąd wniosek, że po przeniesieniu szóstki na drugą stronę otrzymujemy, że tych n kul czarnych jest dwanaście. I o to nas właśnie w tym zadaniu pytają. Czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź D. Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.